Rzepak DEKALB. Najlepszy wybór, najlepsze plony. Zarządzanie uprawami rzepaku to skomplikowany i długi proces. Mają na to wpływ klimat, środowisko, czynniki prawne i ekonomiczne, ciężka praca. Wybór odpowiedniej odmiany to podstawa sukcesu. Wymagania rolników z roku na rok zmieniają się i rosną. Dzięki intensywnej pracy hodowlanej i doświadczalnej oferujemy rolnikom nowe odmiany, zawierające komplet cech zapewniających osiągnięcie najlepszych plonów.
Znajdujemy się na poletkach doświadczalnych rzepaku ozimego marki DEKALB. Pole zlokalizowane jest w województwie wielkopolskim. Gleba to klasa trzy B cztery A. Siew bezorkowy, w technologii bezorkowej. Termin siewu optymalny dwudziestego trzeciego sierpnia. Na poletkach doświadczalnych testujemy zarówno odmiany handlowe, które znajdują się w naszej ofercie handlowej, sprzedażowej, oraz nowe odmiany, które testujemy pierwszy lub drugi, albo też trzeci rok i porównujemy je również z odmianami konkurencyjnymi.
Wyniki plonowania D K Ekstrakt.
D K Ekstrakt. Cechy rolnicze.
Sprawdza się na wszystkich stanowiskach. Jest to odmiana klasyczna, czyli wysoka. Jeśli chodzi o zimotrwałość, tutaj ta zimotrwałość jest wręcz doskonała. Nie ma tendencji do wydłużenia szyjki korzeniowej, tak więc doskonale zimuje. Jeśli chodzi o tempo rozwoju jesiennego, jak również wiosennego, jest to rozwój taki bardziej optymalny, tak więc tutaj musimy pamiętać o optymalnym terminie. Ta odmiana przede wszystkim bardzo, bardzo stabilna w, w plonowaniu.
Ja pokażę Wam teraz takiego przeciwnika wagi superciężkiej, takiego wojownika, który e, może startować z najlepszymi odmianami e, w Polsce, z czołówką w zawodach. E, X-Time. Jest to jedna z dwóch najnowszych odmian, która weszły w, w sumie na nasz rynek, ze względu na to, że ta odmiana charakteryzuje, charakteryzuje się bardzo dobrą zimotrwałością, trafiła na rynek polski. Z naszych odmian to jest na topie, jeśli chodzi o plonowanie na tych stanowiskach średnich i bardzo dobrych. Jest zaopatrzona w R L M siedem i R L M trzy, te geny, które decydują o odporności na fomę. Na wiosnę ma dobrą cechę, bo rusza dosyć wcześnie i szybko się regeneruje po tym chłodzie zimowym. Jest to na pewno odmiana w tym topie tym kilku odmian w Polsce wszystkich, także ją, ją warto spróbować.
Wyniki plonowania D K X-Time.